Dzień dobry, witam Was ponownie. Dzisiaj na moim stole zestaw od Triangle Labs. Ściągnąłem hotend, do drukarki Voron i jest to zestaw składający się, jak widzicie tutaj była grzałka, termistor, jeszcze jakaś tam złącze. Teraz mamy radiator, mamy blok grzejny, co tam jeszcze? Pasta termoprzewodząca, skarpeta silikonowa, dysza, rurka, to jest opcja full metal, śruby i tutaj jeszcze ta szybko złączka. No i sam montaż jest dosyć prosty, trzeba jednak pamiętać tutaj o kilku krokach, które muszą być wykonane. Odsyłam również może tutaj link do oryginalnej instrukcji z E3D. Wkręcamy dyszę w blok do samego końca, a później 1/4 do 1/2 obrotu odkręcamy to tylko po to, żeby docisnąć z drugiej strony tą rurką bloku grzejnego. Czyli tutaj już wkręcamy to i blokujemy w ten sposób właśnie, czyli dokręcamy z drugiej strony do dyszy. Później przyda nam się albo klucz, albo tak jak u mnie mam takie małe imadło stołowe. Chwytamy za blok i dokręcamy dyszą. Wiecie, tutaj nie ma jakichś wielkich sił, więc trzeba to zrobić z wyczuciem, żeby czegoś nie urwać. Dokręcamy i gotowe. I tu już mamy jakby skompletowane to zamocowane. Krok kolejny. Ja tutaj zacząłem od posmarowania pastą termoprzewodzącą rurki, a później mówię, dobra, to jeszcze dokręcę tutaj tą grzałkę i termistor. Więc widzicie, pasta jest już nadpoczęta, że tak powiem. We wcześniejszych modelach nie było chyba tego jeszcze, a później została ona dokładana, więc no tutaj również zgodnie z zaleceniami smarujemy tą rurkę. I teraz montaż termistora i w samej grzałki. To już słuchajcie, z której strony będziecie chcieli, nie? Ja później to musiałem przekręcić na drugą stronę, więc pokazuję, że generalnie montaż przez te śruby dociskowe, a kierunek to już musicie sobie zdecydować, jak wam wygodniej będzie, z której strony chcecie to mieć zamocowane. Również tutaj nie przesadzajcie, żeby nie zerwać gwintu, może w bloku.
Więc z wyczuciem wszystko, nie? To są malutkie elementy, nie przesadzajcie. I co jeszcze? Również z tą taśmą chciałem powiedzieć, pastą przewodzącą, termoprzewodzącą, różne głosy widziałem, ale dobra, robimy tak jak producent zaleca, czyli smarujemy ten zewnętrzny gwint rurki. Zobaczymy, jak się sprawdzi, nie? Później po dokręceniu radiatora na tą rurkę, tam ma być to ciepło, przekazywane. Jeszcze trochę, Jarek, dokręcaj, nie bój się. I tak jak tutaj też wspominałem, jest to zakup z Triangle Labs, czyli nie oryginalny zestaw z E3D, tylko tutaj chyba AliExpress czy inny jakiś portal wysyłkowy. Sam jestem ciekaw, jak to się spisze w naszym Voronie. No bo oczywiście jest to zestaw do Vorona. Odsyłam do filmów, cały cykl powstał już, nie? Jeśli chodzi o budowę Vorona, a tutaj pomyślałem, że warto wyodrębnić ten film, bo ten hotend warto zainstalować w innych drukarkach również. Posmarowane, nakręcamy radiator i tutaj również bez narzędzi wystarczy ręką to dokładnie dokręcić. Wciskamy szybko złączkę i tyle. I to jest wersja full metal. I na tym myślę, że zakończymy. Jak widzicie, praca jest dosyć prosta, łatwa i przyjemna. Kilka klocków Lego, składamy to wszystko razem. Widzimy się w takim razie za kilka dni już w kolejnych filmach. Do zobaczenia.